Hej, cześć, piąteczka ludzie, z tej strony Vitress i witam was w poradniku, jak uporać się z upierdliwym bądź wkurzającym was, w kom was komputerem, więc mm, zapraszam do oglądania. O, pani Kasiu, zapraszam do biura. O tak, właśnie przyszła nam nasza pani Kasia, sekretarka, także y, zacznijmy. E, także, oj, przepraszam, Skype, wyłącz tego Skype'a.
Okay.
Okej, zacznijmy. Och, gadu gadu, czego włączony jest gadu gadu? Także zacznijmy do naszej... A! Także w ten sposób, nale... tak, i przemieniliśmy się w Tarzana. Między na nami a panią Kasią nastała wielka miłość. I właśnie tak uporamy się z naszym komputerem. Także jakie pani ma preferencje? Przepraszam na moment. Co? Teściowa przyjeżdża? Pani Kasiu? Lal. Ta, także pani Kasiu, e, co się dzieje w firmie i tak dalej. Przepraszam na moment. Co? Chce się zwolnić, Tadeusz? Nigdy. Lal. Co? Kochanie, mam, mam zrobić zakupy, ale, ale...
Okay.
Nie, absolutnie. Nie będę urywał się z pracy z panią, z rozmowy z panią Kasią z powodu, że ty chcesz zakupy. Także te, w ten sposób załatwiamy za, zakupy dla żony. Znowu mi coś blinka w tym komputerze. Co, co tym razem? Co? Teściowa znowu przyjeżdża? Tak, wyciągamy bazukę i strzelamy. Bo jak wiadomo, nikt nie lubi teściowej. To jest sposób sprawdzony, potwierdzony. Lal.
Co?
Okay.
ZUS? Niech to szlak. Michał? Z- ZUS mnie, ZUS mnie chce dopaść, wiesz co robić. Gdzie ten Michał? O, patrzcie, tam, tam, tam leci, tam leci. To pewnie Michał. Tak, znowu pokazujemy jej nasze mm, jakże płaskie mięśnie. Także pani Kasiu, ja będę mówił przemowę, a pani niech notuje, kto mi znowu tu blinka! Koniec z tym komputerem. Nie, stop, stop, stop. Bym zapomniał na śmierć. Nigdy nie zapomniamy, zawsze chronimy zwierzęta. I ryby. Ale nie, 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 proszę państwa, nie róbmy tego w, tego, w ten sposób, bo, bo to się naprawdę może bardzo, bardzo źle skończyć dla nas. A, tak, a my dalej szczęśliwi. <laughs> Jezu, jak on czyta.
Okay.
Okej, okej. Dasz mi spokój już? Aaaa! Wiem, jak to zrobię. Piła łańcuchowa zawsze daje radę. Oczywiście... Tak, oczywiście, gdy umiemy się nią posługiwać, ale w tym przypadku... Tak, stół na pół, laptop na pół, pani Kasia żyje ucieszona. Super, świetnie, genialnie. Lal. Ah. Co? Ktoś chce pomocy? Nie dzisiaj. Tak, oczywiście tarczą przez łeb. Tak, ni like ninja, poszatkujemy komputer w drobny mak. I, i jeden dotyk pani Kasi. Nie ma laptopa. I można? Można uwolnić się od internetu? Można. Już za moment wyłączę ten komputer, niech się pani nie niepokoi, bo to do niczego dobrego nie sprowadzi. Pani Kasiu wie, co pani robić. Tak, ja byłem na kursie łucznictwa w leśniczówce, jak byłem mały, więc pani się nie martwi, strzał w dziesiątkę laptopa nie ma. Możemy teraz być sam na sam. W porządku. Co znowu?
All right.
Wyślij.
Blah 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 blah.
Co? Korupcja nam grozi?
Blah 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 blah.
O nie.
Nie namierzą komputera. Może jeszcze raz spróbujmy? Jeszcze? Jeszcze raz? Co jest? No, to, to się na pewno dobrze skończyło, czy to tak miało się skończyć? No kto wie, kto wie, no może zaraz nam, nam się drogie World Trade Center tutaj zrobi, jak tak dalej pójdzie. Lal. Znowu nam to blinka. Może spróbujmy tą wazą. Tam waza powinna być. O, nie, no, nie, no chyba tego nie udźwigniesz, kolego. No w sumie tak, geniusz tkwi w prostocie. Wy, wy, wystarczył jeden rzut i... Tak. Można uwolnić się od, od internetu? Można. Niczym, niczym tan, Tarzan, my dajemy radę. Pani Kasia niestety nie, bez internetu sobie nie radzi. Także czasem tak bywa. Trudno. To by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Ja super piątką się z wami żegnam. Trzymajcie się. I, i cześć!